Ło, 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 ło! Halo? Stary, ale mam fazę teraz. Ale mam teraz fazę.
Dzisiaj śmigus dyngus, lany poniedziałek.
No śmigus, no i co z tego, że śmigus dyngus, no?
Oblejesz się wodą, stary.
<laughs> Nie, nie obleję się.
<laughs> Oblejesz.
No i jak mam się oblać? No przecież no, ale jeżeli ja bym się oblał, tak?
No tak, zrobisz to sam, będziesz mokry.
No przecież stary, ja się sam, ja idiota nie obleję. Jak to miałbym się sam oblać, no?
Oblejesz się wodą.
Ej, dlaczego trzymam, co?
Wodą na ryj!
O!
Place I'm feeling strange. Take me to a place where they know my name, where everyone knows my name.
No i dobra, mam nadzieję, że wy nie jesteście tacy mokrzy jak ja w tym momencie. I nieważne jak to brzmi, bo wiecie, jak jesteś mokra, to... Jest to poniedziałkowy Naruciak już po Wielkanocy. Mam nadzieję, że każdy z was dostał dużo, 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 dużo prezentów i słodyczy, ponieważ ja dostałem słodyczy na 10 lat, ja będę gruby zaraz, ja będę gruby. A nie, już jestem. Tak czy tak, zanim przejdziemy do obowiązków i do przyjemności, no to rozwiązanie konkursu, które niedawno rozpocząłem, zacząłem, zrobiłem. Zadałem wam pytanie, dlaczego mnie oglądacie, a wy w 3400 wiadomości, nie wiem ile toczyło akurat tego konkursu, ale w 3400... <laughs> O Jezu, kaszel, umieram chyba, rak, rak. W 3400 wiadomości ponad napisaliście, dlaczego mnie oglądacie. I ja wybrałem to jedno cudowne, pięknie złożone pytanie, bo Andrzej. I bez hejtów proszę. Naprawdę wielu z was napisało piękne rzeczy, które naprawdę fajnie mi się czytało o 24 w łóżeczku na trzeźwo z herbatką. I to tak wszystko czytało, naprawdę robiło mi się miło i naprawdę chciało mi się ruszyć dupę z tego łóżka o 24, żeby zrobić siusiu. A następnego dnia nagrywać, więc naprawdę dziękuję wam wszystkim za te komentarze, których było naprawdę w opór. Wiele to dla mnie znaczy i dziękuję wam za każdy support, który mi okazujecie w wiadomościach czy gdziekolwiek indziej. Ale tak czy tak, Naruciak, nie pierdol, nie pierdol. Zaczynajmy poniedziałkowego Naruciaka. Hodo, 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 hodo. Hodor, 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 hodor.
Co sądzisz o tak zwanym sprzedawaniu się? Ja bym nerki nie sprzedał, ale jeżeli chodzi ci o youtuberów i o sprzedawanie się różnym firmom i tak dalej, jakie sprzedawanie się? O co chodzi? No tak mógłby to jakoś nazwać, że sprzedaję z siebie albo to, co posiadam, ale no bez przesady. Ej, nie ukrywajmy, że gdzieś dolary tutaj lecą, lecą dolary, lecą, lecą. Mimo wszystko chciałbym zauważyć, że youtuber spędza określony czas przy filmie. Kiedy wy smyracie się po jajkach lub robicie cokolwiek innego, nie wiem, gracie sobie w gry komputerowe, youtuber montuje film. Poświęca swój wolny czas na to, żeby zmontować film, wrzucić go i tak dalej. Więc uważam to za normalne, że prócz waszego supportu, prócz waszego odzewu ze strony wyświetleń, lajków i tak dalej, także chcę mieć jakoś z tego pieniądze. Dlatego uważam, że sprzedawanie się jest naturalne, bo sam to już parę razy robiłem i czy jakoś moje filmy tracą? Swojego czasu dzięki reflinkom mogę sobie kupić oświetlenie, tło, nową kamerę, nowy komputer i to wszystko po to, żeby robić teraz filmy takie, jakie są. Wydaje mi się, że idzie to wszystko w naprawdę dobrą stronę i niczego nie tracimy. Oczywiście, jeżeli te bransoletki znikną, a pojawi się tutaj złoty zegarek, to po prostu mnie bijcie w twarz i będzie po sprawie. Co sądzisz o komentarzach typu pierwsza pierwszy? O Boże, jakie to głupie. Skąd jest ta mania bycie pierwszym? Czy jeżeli zrobicie kupę pierwsi w swoim domu, to się chwalicie i mówicie mamie pierwsza, pierwsza, pierwsza? Jest to głupie i jest to coś głupiego, z czym niestety nie mogę walczyć w żaden sposób. No nie mogę tego zblokować, bo zawsze będzie jakaś osoba, która to napisze i musiałbym was wszystkich zblokować albo wyłączyć w ogóle sekcję komentarzy. Więc po prostu deal with it.
Fuck the police coming straight from the under.
Boże, włączyłam tryb samolotowy, rzuciłam telefonem i nie lata, tylko układ się rozbił, o co chodzi? No zasrane włosy z tyłu, no nigdy ich nie ułożę dobrze, nigdy. O Jezu, no ale przecież każdy głupi wie, że tryb samolotowy w samolocie używa się tylko i wyłącznie w samolocie, żeby cię samochód nie przyjechał i żebyś po prostu nie wpadł do morza. No po prostu lecisz samolotem, lecisz sobie nad Polską i widać dom pod tobą, a nagle nie włączasz trybu samolotowego i spadasz do morza. A bo ty nie wiesz, że morze jest zawsze jak lecisz samolotem. To jest głębsza myśl, musiałbym ci ją wyjaśnić, ale generalnie no źle to zrobiłeś, no głupio to zrobiłeś, nie wiem dlaczego tak zrobiłeś. Człowiek się uczy na błędach, kupisz nowy telefon, teraz będziesz wiedział, jak to się włącza. Czemu kanapka spada zawsze posmarowana stroną na podłogę łóżko? Oj nie, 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 nieprawda, zaraz wam to udowodnię.
Surprise, motherfucker.
Czy ktoś cię już oblał? Jak minęły ci święta wielkanocne?
Spałem? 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 Spałem! Everything is okay, my friend! Pobijam rekord poprawiania moich włosów na tym filmie. Ja ich nie rozumiem. W ogóle dziewczyny, napiszcie mi gdziekolwiek, czy wolicie chłopaków z długimi włosami, czy z krótkimi, ponieważ ja mam zawsze dylemat. Nie wiem, jakie mieć włosy, naprawdę, bo jedne mnie denerwują, ale z kolei wydaje mi się, że lepiej w nie wyglądam, a drugie są po prostu łatwe. Posiadanie krótkich włosów jest po prostu łatwe. Gdyby każdy na świecie posiadał krótkie włosy, życie byłoby piękniejsze. Co się twój miś Andrzej to dziewczyna? Nie, nie ma takiej możliwości. Andrzej to Andrzej, on ma własną płeć. Jak myślisz, jak moi widzowie reagują na twoje filmiki? Dopisałeś tam Wiktorię jeszcze plus 69, ale generalnie ustosunkuję się do moich wszystkich filmików. Generalnie jeżeli jeżdżę na jakieś meetupy lub eventy, to widzę was niektórych mniejszych, niektórych większych, niektórych w moim wieku starszych, młodszych. Ale też sporo jest tych młodszych. I mówiąc młodszych, mam na myśli 12, 13, 14 lat. O ile 14, 13 to jeszcze jest taki wiek, kiedy okej, już mogą rozumieć, co ja tutaj mówię i generalnie co mam wam do przekazania. Tak wydaje mi się, że osoby w wieku 11, 12, 10 lat no nie nadają się do moich treści, do moich materiałów. Ja sporo na filmach przeklinam. Wiele razy mam nawiązania seksualne i na takie rzeczy. Jak kiedy ogląda to ktoś młodszy, to nie wiem do końca, czy może zrozumieć to, co mam na myśli. I naprawdę nie chcę, żebyście mnie zrozumieli źle. Wezmę na przykład choćby telewizję. Zawsze w telewizji mieliście oznaczenie plus 12, plus 16, plus 18, plus 7 i tak dalej. Były one w takich trójkącikach lub kółeczkach. Też były w kwadracikach. Ja przynajmniej widziałem w kwadracikach. Znaczyły one, dla kogo są przeznaczone treści zawarte w tym materiale, serialu lub filmie. I nie chodziło w nich stricte o to, że jest tam seks, więc plus 16 lub plus 18. Lub jest tam krew, więc plus 16 plus 18. Bardziej chodziło o to, że powinny to zrozumieć osoby, które mają powyżej 12, 16, 18 lat. Że po prostu treści tam zawierane no nie są właściwe dla tych, którzy nie mają określonego wieku. Tak samo ja uważam, że przeklinając, generalnie mając różne skomplikowane zdania na dane tematy, nie każdy może to zrozumieć i nie każdy może to interpretować tak, jak chce. Dlatego nagrywam i mówię to, co uważam za słuszne i generalnie nie zważam uwagi na to, że ktoś młodszy może mnie oglądać i młodszy mam na myśli właśnie te 12, 11, 10 lat. Jeżeli mnie ogląda i jeżeli mnie rozumie i sprawia mu frajdę oglądanie mnie i nie ma mi nic za to, co mówię, no to spoko. Jeżeli jego rodzice nie kontrolują tego, co oglądają, to spoko. Pamiętajcie jednak, że zawsze jest ta kontrola rodzicielska, rodzice mogą wam zakazać mnie oglądania lub też innych youtuberów, także wy możecie decydować o własnym życiu i o tym, co oglądacie, a czego nie. Dlatego na przykład nie rozumiem tych gównobóż, jeżeli chodzi o Isamu, Gimpera i tak dalej. No ci, którzy chcą ich oglądać, to będą ich oglądać, a to już, że już jacy są. I generalnie co mówią, no to to już jest ich sprawa i osób, które ich oglądają. Mimo wszystko to wy kreujecie nas. Jeżeli wam się podoba to, jaki jestem na filmach, no to taki jestem, nie zmieniam się. Jeżeli będę was wkurzał tym, że za bardzo drę mordę lub coś w tym stylu, no to czytam to i się po prostu zmieniam. I chciałem, żebyście to po prostu szanowali. Nie przeszkadza mi zupełnie wiek moich widzów, możecie mieć 8 lat, możecie mieć 18, możecie mieć 26, byleby wam się te filmy podobały.
Co robisz, jeśli chce ci się kupę w trakcie odcinku?
Jeżeli ten niesamowicie
No ale dobra, teraz się już z wami pożegnam naprawdę. Dziękuję wam serdecznie za to, że obejrzeliście ten odcinek. Zapraszam was na Instagrama, fanpage'a, sklep z koszulkami i to wszystko, na co was zawsze zapraszam. Boże, ile można zapraszać na to samo? Naprawdę, cały czas się powtarzam, cały czas się powtarzam. Dziękuję wam także z całego serduszka za te życzenia urodzinowe, za te wszystkie prezenty, fanarty, za to, co się działo na moim Facebooku w dniu moich urodzin i dzień przed i dzień po. Fajnie mieć takich widzów jak wy, fajnie, że jestem tutaj, gdzie jestem, no ale cóż, nie rozczulajmy się, w tydzień nabiliśmy 13 tysięcy widzów. 13 tysięcy widzów. Więc witam was serdecznie, 13 tysięcy widzów. Nie wiem skąd jesteście, bo żadnym youtuberem ostatnio nie nagrałem, no ale no fajnie, że jesteście. Jeżeli macie jakieś indywidualne pomysły na kolejne odcinki z różnych gier i tak dalej, no to piszcie na dole, ja to wszystko wezmę pod uwagę. Oczywiście to nie wygląda tak, że ja nie mam co nagrać. Oczywiście mam co nagrać, tylko chcę nagrać to, co wam się spodoba, więc tak jak jest na przykład seria Wolałbyś, którą bardzo lubicie, tak jak jest w poniedziałkowy Naruciak, to ich nagrywam, tak samo chciałbym też nagrywać jakieś inne gry, które by wam się podobały. Także tak, żegnam się z wami mistrzowskim czołem. Trzymajcie się, pa pa!
Jeżeli ten niesamowicie fantastycznie wymiatający odcinek ci się spodobał, nie zapomnij o łapce w górze. A tak w ogóle to na fanpage'u są mojego fotki. Link w opisie.
Kurwa moje pole.